Chodź do auta. A ja o chuj chodzi? To tak zapytam?
Zadzwonię teraz na policję. Ten chłopak jest w czarnej bluzce, jest przy stokrotce. Ma brodę. My jesteśmy z, tutaj z chłopakiem w taksówce.
Na pewno poszedł.
Będziemy go patrzeć. Tak, ale patrzymy, gdzie ten chłopak właśnie poszedł, żebyście go zgarnęli.
No jeszcze krótko.
Za stokrotką stoi. Dziękuję bardzo.
Nie ma problemu.
O Jezu.
Słuchajcie, to dopiero początek. Oto nagranie z kamery samochodowej taksówkarza. Ku przestrodze, żebyście mieli świadomość, co nas czeka, co nam przygotowano dzięki skoordynowanym działaniom agenta Tuska i agenta Morawieckiego. Nagranie z Suwałk z dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli całkiem niedawno. To nagranie z kamery taksówkarza, które pokazuje, jak dziewczyny, Polki, uciekają przed tak zwanym ciapatym, który napastował je seksualnie, molestował, napadł tak naprawdę na dziewczyny, a polska policja uznała, że sprawy nie ma, więc najprawdopodobniej nie zobaczycie tego nagrania w T V N-ie, nie zobaczycie tego nagrania w T V P, ani Polsacie nawet, bo niedobra jest o tym mówić. Słuchajcie, gość molestował polskie dziewczyny, które uciekały przed nim, zlitował się nad nimi taksówkarz, który widział całą tę sytuację. O trzeciej nad ranem, dzięki jego inicjatywie, dzięki jego zaangażowaniu udało się uniknąć prawdopodobnie gwałtu na, na polskich dziewczynach. Widzimy tutaj ciapatego, który goni za y, dwiema Polkami. Niestety jest noc nad ranem, trzecia po trzeciej nad ranem, więc światła jest mało. Najpierw widzimy po lewej stronie człowieka, postać, która biegnie przez skrzyżowanie i co się okazuje? Kierowca jedzie za mężczyzną, który biegnie za dziewczynami, dziewczynami, które są gonione przez przyszłego gwałciciela i tutaj na szczęście, na szczęście, dzięki zbiegowi okoliczności, dzięki dobremu sercu taksówkarza udało się uniknąć tragedii, uniknąć krzywdy, uniknąć śmierci, uniknąć gwałtowi, pewnie też zarżnięcia nożem przez obcego kulturowo mężczyznę, któremu powiedziano, że jak przyjedzie do Polski, to będzie miał socjal, będzie miał dziewczynki za darmo i tak dalej, i tak dalej. Podziękujcie Morawieckiemu, podziękujcie Tuskowi, podziękujcie całej tej kaście mafii, bandzie pod ochroną służb specjalnych, którzy w tej chwili robią wszystko, żeby nic nie robić. Policja oczywiście tylko reaguje, jeżeli trzeba chronić Owsiaka, jeżeli trzeba chronić Bodnara, jeżeli trzeba chronić Tuska, jeżeli trzeba chronić Morawieckiego, ale jeżeli chodzi o ochronę obywateli, to mają wyjebane. Ja sam byłem też, niestety, ale ofiarą policji w, w czasach wojny z niewidzialnym wrogiem. To mnie policja napastowała, mnie zatrzymywano na środku drogi. Za to tylko, że wśród tłumu poruszałem się bez maseczki i <laughs> drogówka. Do dzisiaj mam nagranie, które ma kilkaset tysięcy wyświetleń, czy tam kilkadziesiąt, już nieważne. I do dzisiaj mam nagranie, jak drogówka mnie zatrzymuje tylko dlatego, że nie miałem maseczki. Później wysłali mnie do sądu, sprawa została umorzona, więc kompromitacja kolejna milicji, kompromitacja służb specjalnych, kompromitacja całego nadzoru nad państwem. Oczywiście, jeżeli chodzi o inwigilację i chodzi o zastraszanie obywateli polskich, to pierwsza jest policja, pierwsza jest milicja. Dawne M O w tej chwili zmienili nazwę na P O, <laughs> czyli Policja Obywatelska. Słuchajcie, to jest, yy, żyjemy w kraju z dykty i złączony jest to cała ta dykta <laughs> trytkami i gumką od majtek. Popatrzcie, co się dzieje w Anglii, popatrzcie, co się dzieje we Francji, popatrzcie, co się dzieje w Niemczech. Tych krajów już nie ma. Imigranci dla dobra babci, dziadzia są sprowadzani, żeby demografia była zachowana, żeby miał kto pracować. A taka Urszulka von der Pfizer, Urszulka von der Leyen, Angela Merkel i cała ta kasta mafii globalistów pod ochroną służb specjalnych. Ja oczywiście narażam się ogromnie na to, że dzisiaj, może jutro, może pojutrze, może, może za tydzień wjedzie na moją chatę policja, żeby zabrać mi telefon, żeby zabrać mi komputer i w-, powiedzieć, że to, co teraz robię, to jest mowa nienawiści i w ogóle <laughs> jak śmiałem obrażać kogoś, kto jest niewinny. Zapytajcie tych dziewczyn, które uciekły dzięki taksówkarzowi, udało się im uniknąć gwałtu, czy podobnie myślą. To jest pro-, po prostu skandal i kompromitacja służb specjalnych.
Gdzie ten chłopak właśnie poszedł, żebyście go zgarnęli.
No stokrotka.
Za stokratką stoi. Dziękuję bardzo.
Nie ma problemu.
O Jezu.